Witam. Długo nie nagrywałem, no ale to takie prywatne sprawy i tam zmiana pracy. W każdym bądź razie chcę się odnieść tutaj do zębateczki 12 i tej oponki 140, której założyłem. No mega, mega robi robotę. Dla mnie aż za mocno, powiem szczerze, gasł mi cały czas motor, bo kleił po prostu grubo, nie? A ja też nie chciałem tam spalić sprzęgła, więc nie chciałem tak jakoś na pół sprzęgle jeździć i tak dalej, i tak dalej, więc za mało gazu, wiadomo, no. Każdy się tam jakoś uczy. Teraz taki mankament wyszedł, połamała mi się ośka od gałki zmiany biegów. Po prostu pękła. Tam jest takie podtoczenie na śrubę, która trzyma to w miejscu, jak się założy tą gałeczkę na ten wieloklin. I wieloklin ma podebranie takie, nie? No i pękło na tym właśnie, no niefortunnie podczas podjazdu w sumie to było. Chyba jakiś konar przyhaczyłem wystający czy coś i brzdękło tylko, jak wjechałem na górę, to po prostu już nie mogłem zmienić biegu i no niestety przejechałem tak chyba może z 3-4 km na jedynce do takiej główniejszej drogi na szczęście i kolega podjechał wenem i zabraliśmy go na pakę i tyle. I no, na razie będzie motocykl stał. Co do kanału, to chcę powiedzieć, że no fajnie, że jesteście, fajnie, że ktoś to ogląda i w ogóle lubi takie amatorskie nagrywanie. Na pewno w niedalekiej przyszłości wrzucimy jakiś jeszcze inny sprzęt. Chciałbym kiedyś wrócić do quada, tak jak miałem. Tam wcześniej pisałem, odpisywałem komuś, kto tam łacha targał z chińskich sprzętów, że miałem CF Moto i robiło to robotę. No także to tyle. Postaram się wrzucić jeszcze zdjączko, może jakieś, a może mi się uda to jakoś przechylić, poczekajcie. To zobaczycie sobie. Nie wiem, czy będzie widać tutaj, czy widzicie, jak to trzasło. Chyba widzicie, nie? No i motor, jak widać, nieumyty jeszcze. No bo w sumie nie było aż tak brudno, żeby go tam myć czy coś w tym stylu, więc jeśli chodzi o motogodzinki, 20,6 motogodzin. Olej już był 6 razy zmieniany. Mam jeszcze trzy filtry do niego, do wymiany oleju. Nie wiem, tak myślałem, Nad sprzedażą motocykla, no ale z drugiej strony mówię, kurczę, no przynosi mi mega frajdę. Wiem, że to było jako początkujący motor, znaczy motor dla początkujących i tak dalej, ale na tą jazdę, co ja robię, tak naprawdę nie potrzebuję nic lepszego. Więc wydaje mi się, że chyba u mnie zostanie. Nie wiem, spróbuję go troszeczkę odciążyć tylko. Może jak się uda jakiś inny wahacz tylnie wrzucić albo coś podpasować innego, bądź może wszystko przełożyć po prostu do markowej ramy, bo jest ciężki, nie? Jak zaczynamy jeździć, jest spoko, ale jak kończymy jazdę, jestem tak styrany. No też to, że człowiek <laughs> nie ćwiczy na bieżąco, więc nie ma jakoś krzepy. Ale jak biorę betę kumpla i wprowadzamy na przykład na busa motory, no to jest czuć tą różnicę już wtedy dosyć mocno. Dobra, wrzucę jeszcze teraz po tej gadce jakieś filmiki. Jak coś, to dzięki za oglądanie. Jeśli możecie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę.
Ja pierdzielę, jak ona to klei. Masakra.
Zajebiście, nie?
No.
Ale kurwa klimacik fajny.
Co, stajemy?
Nie no, chyba leci dalej, nie?
A jak tu podjechać, Tomciu, teraz?
Właśnie mi się wydaje, że z prawej. Zaraz jadę i ci powiem, dobra?
Pięknie. Kurde, to...
Fajnie się jeździ tym laskiem, nie?
No, normalnie łapa mi drętwieje, chłopie.
No kurwa, bo nie rozgrzałeś jej. Zaraz ci powiem, dobra? No co jest?
Hamulec trzymałem.
No nie. Ale klimat, ja pierdolę, ty jest zajebiście, co?
Powiem ci, że ta opona gryzie w chuj, nie? No.
A klei ci opona, że widzę, nie wyrabiasz aż.
No powiem ci, że brutalnie jest. Jeszcze ta dwunastka zębatka to jest, kurde... Trzeba się przyzwyczaić, powiem ci szczerze. Ale piękne tereny. To jest cały czas ta rzeka?
Tak, lecimy wzdłuż niej, nie?
No.
Dobra, tutaj w górę. Kurwa, ja się nie mogę nacieszyć tym.
Co?
Nie mogę się nacieszyć tym widokiem.
Pięknie jest. Powysyłasz mi, nie?
No jasne.
O, ładne. Olek by tu lubiał.
Bajkowy klimat.
No ale to zajebiście, właśnie to jest mój klimat, ale góry też są, zobacz, tu nie podjedzie nic, kurwa.
Są, ale powiem ci, kurwa, że tak klei ta opona brutalnie z tyłu.
No tak klei, że nie wyrabiasz, kurwa, widzę.
No.
Gaśnie ci, a to twoja wina.
No moja, moja.
<laughs> Weź mnie.
Dobra.
Ty. Ja tam pojadę na sam koniec, wyłączę kamerę i cię nagram, poczekaj chwilę.
Dobra.
No to majster, urwałeś kurwa ślizg ogólnie. I chodź tutaj, ale ogólnie to ty nie dajesz rady już.
No nie, nie.
Ty! Majster, no za mocno.
Powiem ci, że ta dwunastka ta robi robotę.
No człowieku, kurwa, ten motor jedzie, a ty nie możesz nadążyć za nim.
Co?
Czekaj, muszę zapisać tą lokalizację.
Tu ognisko jest.
No. Ścieżka, tu można dojechać normalnie.
Lecimy dalej, nie?
Ta. A.
Ty, ale mi gorąco normalnie.
No.
To tu kurwa.
Powiem ci, nie wierzyłem, że opona może taką robotę robić, nie?
No kurwa stary, to on ma tyle mocy, że ty sprzęgłem nie wyrabiasz.
No i jeszcze
A ta osłona to nie wiem, czy ci nie odpadnie zaraz znowu.
dwunastkę jeszcze, a to ją zerwę wtedy i chuj.
Ciśnienie jeszcze byś opuścił, to już w ogóle było kozak. Leci, nie?
Tak.